Hej, łobuzy!
To jest świątecznie. Dzisiaj urodzinowe śniadanie mamy. Dało się przekabacić. Ale pan menadżer nie był chętny.
Tak mi nie zje?
Ale udało się w końcu, nie? Jesteś szczęśliwa, że się udało przekabacić śniadanie?
Tak, bo ja nienawidzę jeść rano obiadu, ja muszę zjeść śniadanie, ja tak mam.
Aha, najpierw śniadanko, nawet malutkie.
Nawet jeżeli jest późno, to ja muszę zjeść śniadanie, nie wiem, dlaczego tak mam. Wiesz, też jajka.
A, czyli z okazji urodzin udało ci się
Muszą spełnić moje życzenie.
Pasta rybna i tu awokado i
Boczek.
Boczek.
boczek na sajdzie. Coś jeszcze było na sajdzie?
Nie, to były wszystkie sady i chleb.
Nie, awokado, pasta rybna i... A to mamy z przodu. Siu. Pięknie udekorowane choinkami. Lampeczki się jeszcze nie palą, za wcześnie, ale choinka się świeci. Jest jajecznica, kanapka, jaje na ostro, karo też jajecznica.
Hej kochani, my właśnie przyjechaliśmy do magazynu. Dzień przed targami będziemy ładować do samochodu naszego towar na jutro na targi. Darek jutro jedzie na Hype Market, na edycję zimową. I tam, słuchajcie, będzie nie wiem ilu wystawców, ale strasznie dużo firm tam będzie, z tego co widziałam na Facebooku. I podobno ma się 14 tysięcy ludzi zainteresowanych udziałem w targach, więc bardzo dużo. No, jestem ciekawa, jak zbuduje to całe, wiecie, <laughs> całe to stoisko, jak to wszystko wyłoży. Staramy się zabrać jak najwięcej towaru, żeby nic nie zabrakło. Będzie też biżuteria. Zabieram was do magazynu, zabieram też moją świąteczną herbatę. I zobaczymy, jak pójdzie chłopakom ładowanie auta.
Nie jestem brzydki, nie mówi się brzydki, tylko masz plastyczną twarz.
Marcin się nie chce pokazać, bo mówi, że ma plastyczną twarz.
Zbotoksowaną.
Marcin.
Tak jak ja.
Ty jesteś plastuś. Będziemy się tu pakować i do auta. Tu mamy całe, słuchajcie, kartony unfollow w różnych kolorach. Róż, biały i nudziak. Chociaż ten nudziak, tak wiecie co, wygląda troszeczkę jak blady róż.
Ale widać różnicę obok siebie?
Widać różnicę, widzicie?
Widać, no, widać ją.
Ja widzę, napiszcie, czy widzicie. No i mamy różne typy napisów: blocked, no photo, unfollow i influencer.
Unfollow i influencer nie na bluzie.
Influencer jest na czapkach, jest też kilka kolorów.
Jeszcze się spakować.
Te są świetne. Dzisiaj Darek ma na sobie tego influencera i buty, bo to jest super ten.
Tak, z butami sobie ubrałem.
Super zestaw. To co, pakujemy i zabieramy do auta.
Mamy listę już zrobioną, co jest zapakowane?
Wiesz co, nie wiem, czy jest lista zrobiona.
Jest, tutaj.
Tak? No to według listy tam działaj.
Je się wciska w siebie, nie? Ale są bluzy te ładne. Są tak ładne bluzy te białe.
Co mówisz? Fajnie, że masz to w tych kartonach, one są już bardzo...
Reprezentatywne.
Tak. No białe bluzy są sztosem, mega się sprzedają. Myślałam, że szczerze mówiąc nudziaki będą najbardziej, a najlepiej wchodzą białe i czarne bluzy. Moim zdaniem weź bluzy, wiesz co, lepiej, żebyś miał więcej niż ma ci zabraknąć, no.
Niż mniej.
Darek, weź parę dzienników podpisanych. Może będą jakieś dziewczyny. Zabierzesz? No zabierz, chociaż 10. Zobaczmy, jak w aucie chłopaki zapakowali.
Tada, zobacz, jeszcze widoczność.
Spoko. Nie, no bez problemu.
Super, nie?
Spoczko. Pakowne auto, polecamy.
Z Renault.
Polecamy Kadżara. Kadżar to jest sztos.
Zobacz, żeby nie wypadło nic.
Mhm. Właśnie z ekipą gadamy, kiedy jest taki ostatni czas, żeby zamawiać na święta. Jak myślicie, jak obstawiacie? Tak, żeby zdążyć do świąt, do Nowego Roku.
15 zamówienia. Max.
Max. No, to muszę na Instagramie powiedzieć, bo tutaj to nie wiem, kiedy vlog pójdzie. A, to już mam informację, tak? Ale większość sklepów daje właśnie do 16, 15, 16, jakoś tak. Zobaczymy, czy nie będą strajkować kurierzy. Tego nigdy nie wiadomo. Okej, auto jest już zapakowane. I słuchajcie, właśnie idziemy do marketu budowlanego, żeby kupić jeszcze parę rzeczy. Darek chce jakieś kupić obciążniki. Będzie wieszał takie kawałki materiału, zresztą jutro wam to pokażę. Pokażę wam to jutro, jak będzie budował to stoisko z ekipą. I chcę właśnie jakieś listwy takie obciążające kupić do materiału, żeby materiał się nie potwijał. No i powiedziałam mu, żeby dzisiaj zamontował wszystko, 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 żeby wsadził do samochodu. O tak, żeby jutro o 7 rano nie trzeba było tego szukać. Jest pan. Witam pana, jest pan zadowolony?
To jest mój raj.
To jest raj, Darka, proszę, to jest przejmuj kamerę, to jest twój raj.
Nie wiem, czy wy tak też macie, a ja po prostu uwielbiam. Zobaczcie, może taka lampa. Jest przepiękna. Uwielbiam po prostu sklepy budowlane. Karolina mnie nigdy, zawsze nienawidzi, jak wchodzimy do takich sklepów.
Nie. Jezu, te brzydkie trole to są.
Zobaczcie ile lamp. Jezu, jakie słodziaki!
Straszne są.
Są przepiękne.
One przyjechały tu ze Szwecji pewnie.
Tak, są słodkie.
Są okropne.
Weźmy je. Idziemy do drewna, bo potrzebujemy dwie listewki drewniane. Uuu, dla chomika coś. Bo chcę zawiesić materiały na tych listewkach i powiesić później na łańcuchach. Oczywiście nie potrzebujemy nic stąd, ale musieliśmy przyjść to nagrać. Jakie super! Nasza córa to by zwariowała tutaj. Czy nie są przepiękne?
Ja zostaję tu.
Tak, przy kominku?
Mogę tu zostać?
Kominek trochę brzydko wygląda.
No trochę tak ten, biednie. To tu ułożyli.
Ale fajne są.
A to jest tylko wystawa.
Tylko wystawa, tak. Tylko i aż. Jest 6 rano, ja sobie wstałem, właśnie piję herbatę zimową, żeby się trochę rozgrzać, żeby się trochę ocieplić, żeby się troszkę pobudzić. Zrobiłem też herbatę w termosie zimową, przelałem właśnie. Dla mnie i do Damiana, zaraz przyjeżdża Damian i jedziemy razem na targi Hype Market Winter. I tam będziemy wystawiali swoje stanowisko Unfollow, więc pokażemy wam, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy zaczynacie dzień od kawy, herbaty, czy robicie sobie śniadanie. Wiem, że Karolina nawet jak późno jest, to musi zjeść najpierw śniadanie.
Ja zapominam o tym śniadaniu. Nie mam jajek, nawet zagadałem z Damianem przez telefon, mówił, że zrobi sobie jajecznicę. Mówię, no super Damian, dzięki. Nabrałem ochotę na jajecznicę, a tu jajek nie ma. Dobra, kończę, widzimy się zaraz. Jesteśmy. Jesteśmy. Oddity są tam. Hej. Damian jest. I czekamy na nasz namiot piękny. Jeszcze nikogo nie ma. Słuchajcie, montujemy łańcuch nasz i wieszaki, tak jak kiedyś były na bazarkach. Namiot już jest rozstawiony. Cyk. Będzie dobrze. Teraz najcięższy okres. Damian mówi, a zabrałem się za tą naklejkę i teraz masz. Tu zmarszczki są, Damian.
No co ty?
<laughs> W środku się już trochę zmieniło. Wieszamy teraz tła do góry, żeby zrobić taką dynamiczną przestrzeń.
Patrz, chodź, tam mają, oni mają tam węża.
I mam na sobie onesie, słuchajcie, i zastanawiam się, czy dzisiaj w tym onesie wystąpić. To jest onesie z Sinsaya z zeszłego roku z kalendarza. Czy to mój kolor? Ja tutaj już gotuję jajka. Masz tu konika, tak? Mama 3.
Jak dawno nie jadłem tak.
Dzisiaj jajka, ogórki.
Szczypiorek i dużo majonezu u Darka. Przyszedł kurier, zaraz wam pokażę paczkę, bo Maxi przesłała mi paczkę, więc bardzo mi miło. Powiem wam, że już jesteśmy na tym etapie vlogmasa, że już zaczynamy się kłócić i jest coraz ciężej. Mam już troszkę dosyć. Nie to, że wiecie, nie lubię kręcić vlogmasa, ale to jest zdecydowanie za dużo jak dla pary z dzieckiem, mówię wam. No, także zaraz wychodzimy z domu, musimy zawieźć do magazynu parę rzeczy. Na targach było super, jak widzieliście, po prostu ekstra im poszło. Mieli najfajniejsze stoisko, więc jestem z Darka mega dumna, bo on wszystko sam wymyślił i zbudował. Przed chwilą gadałam z koleżanką z branży i u niej to samo, Saigon po prostu przed świętami. To samo ma takie samo <laughs> odczucia co do vlogmasów i już po prostu mają dosyć. Zwykle takie, że po prostu w połowie miesiąca już wiecie, już jest totalny Saigon, no bo zaczynają się prawdziwe przygotowania do świąt. Słuchajcie, ostatnio nie nagrywałam kilka dni, ponieważ bardzo niefortunnie wyskoczył mi tutaj pryszcz w tym miejscu. I nawet wylądowałam u doktor Iwany i nawet mam tu jeszcze gulkę, taki wiecie, jak czasem przed okresem dziewczyny mają pryszcz, taki gulkowaty, co się nic z tym nie da zrobić. Poszłam do doktor Iwany i pytam się, co to jest. Myślałam, że coś mi się stało, a doktor... I miałam całą powiekę napuchniętą. Uwierzcie mi, w moje urodziny miałam napuchniętą powiekę, więc musiałam się zasłaniać filtrami, odschylać tą głowę w tą stronę. Ale jak wysłałam znajomym zdjęcie, to powiedzieli, wow, co ci się stało. Także ta powieka miałam tutaj taką totalnie, wiecie, opadniętą, napuchniętą właśnie przez tego głupiego pryszcza. Także doktor Iwana dała mi jakiś tam antybiotyk, gdzie tylko tutaj to smarowałam ten punkt i czuję jeszcze tą gulkę, ale już naprawdę jest to końcówka, więc powiem wam, pecha miałam w te urodziny. <laughs> Pokażę wam tą paczkę. Dostałam paczuchę ze studia makijażu Perfekcja, co mnie bardzo cieszy. O, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Studio makijażu Perfekcja od Joanny. Dziękuję wam serdecznie. I tutaj mam tak pięknie opakowane psianko. Ja sobie to zostawię, bo mam zamiar jeszcze wysłać koleżance z UK paczkę i pewnie w tą, <laughs> wiecie, przepakuję po prostu. Studio makijażu Perfekcja i tutaj mamy taką puszkę i kawę. O! I wszystko mi leci ostatnio z rąk. Zobaczcie, wszystko zrobili firmowe. Herbatka. Myślałam, że to kawa, szczerze mówiąc. Jeszcze kalendarz. Mam jeszcze coś słodkiego. To oddam, bo powiem wam, że muszę przestać jeść słodycze. Już po prostu przesadziłam ostatnio i czuję się źle z tymi słodyczami, więc muszę wrócić na dobre tory. Także dziękuję bardzo za przesyłkę. Wszystko jest fajnie, ale do czasu. Chcę mieć już po prostu posprzątane i mogę wam zdradzić, że będą spore zmiany w tym pokoju. Będę zmieniać mój system przechowywania i przy okazji zmiany systemu przechowywania też zmienię sobie ilość kosmetyków. Mam zamiar ją mocno ograniczyć w przyszłym roku. Nie mówię, że podejście minimalistyczne, ale wybrać tylko swoich ulubieńców. Mam dużo niestety kolekcjonerskich przedmiotów z jakichś tam, wiecie, edycji limitowanych Maca, Too Faced i tak dalej. I ciężko mi się z nimi rozstać, ale będę musiała to zrobić, bo i tak ich tak na co dzień nie używam. Muszę zostawić tylko te moje ulubione, więc tak. No i jeszcze ta powieka, mówię, ta brew jest jeszcze opadnięta <laughs> przez to Widzicie tutaj takie zaczerwienienie, to właśnie jest taka gulka w środku. Ale głupie miejsce. I właśnie doktor Iwana sama powiedziała, że głupie miejsce po prostu na pryszcz. I wszyscy mówią, jęczmień, na pewno jęczmień. Ja mówię, no gdzie jęczmień pod brwią? No dosłownie ten. A jutro, słuchajcie, spotykam się z Hanią i dziewczynami z Benefitu na brwi. Idę z moją przyjaciółką, a rzadko nam się to udaje. I idziemy na brwi, i idziemy z nimi na lunch, więc się bardzo cieszę z tego powodu, bo dawno się z dziewczynami nie widziałam. I urodzinowe to jest takie spotkanie, bo nie widziałyśmy się w moje urodziny, czy tam w okolicach <laughs> moich urodzin, dziewczyny mnie zapraszają. Więc bardzo się cieszę, tylko powiem Hani chyba, żeby mi depilowała brwi pensetą po prostu. Dobra, uciekamy do magazynu. Chodź.
A może karpik w tym roku?
Hej.
Wiecie, że vlogmas po 20 dniu wchodzi w depresję. Karolina dzisiaj jest niemiła.
Koszyk, Darek. Mały koszyk? A jeszcze będziesz nosił rzeczy?
Nie, bo nie kupujemy dużo w rękach.
Aha, będziesz nosił.
A co chcesz kupić?
Onesie.
Onesie? Nie, przestań, mamy 5 onesie w domu.
Ale nie mam takiego świątecznego, tak.
Nie, nie kupujemy onesie.
No to nie wchodź, ja idę.
Nie, onesie mamy. Fajny jest. Jakiś słodziak. Może to dla córy. Ale twardy jest. Może onesie?
Ja chciałam to z gwiazdkami, patrzyłam dzisiaj na stronie. Tylko zawsze są rozwalone, ja zawsze trafiam rozwalone.
Ale musi być metka.
Jest metka, to jeszcze zobaczę tu.
I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas.
Zobaczcie, kochani, właśnie odebraliśmy paczuszkę od Sary.
Ale ładna kartka.
Darek mówi, jak to broka, jak to Sara wszystko. O wow!
Urodzinowe.
Jak to Sara wszystko w brokacie. Patrz, to są czaszki.
No.
Także mega, dziękuję bardzo. Słuchajcie, no, czaszki są, <laughs> czekoladki są ekstra. Już tu Sara schowała. Nie spodziewałam się tej paczki, szczerze mówiąc.
Bombka może.
Może bombka.
Bombka.
Uuu, chyba bombka, wow.
O wow, ale ładna.
Wow, rodzinka łobuzów, ale super zrobiła.
Przepięknie.
Wow, jakie to jest pomysłowe. Słuchajcie, właśnie wskoczyłam w moje onesie z Lidla. Muszę je wrzucić do prania, ale wiecie co, bardziej chciałam je przymierzyć i powiem wam, że jest tak wygodne. Jest tak fantastyczna ta onesie. Już dawno nie miałam takiego fajnego onesie na sobie, taka wielka bluza i jest fajny krój, bo jest i dopasowane, ale też w odpowiednich miejscach luźne, więc bardzo fajnie. Słuchajcie, chciałabym sobie zmyć paznokcie i dzisiaj w przesyłce PR-owej dostałam coś takiego. Nie wiem, co przyszło z Niemiec czy z Polski, nie mam pojęcia. To jest Remove and Chill Nail Polish Eraser i dostałam od nich, słuchajcie, list, że się cieszą, że już nie używam hybryd i że mogę przetestować ich krem do usuwania lakieru. To nie działa na szelaku albo żelowych, to w ogóle tak wygląda, więc śmieszne. Nałóż grubą warstwę kremu na swoje paznokcie, poczekaj minutę 3, relax and chill i później zmyj wacikiem. Zrobimy sobie test na żywo, ja sobie tu do Was pogadam, a zobaczymy, czy to działa. I wysłali mi właśnie, że się ucieszyli, że już nie używam, słuchajcie, właśnie żelu i hybryd, bo właśnie mogę to stosować.
I podobno to jest bezpieczne, nie ma zapachu takiego drażniącego, jak to zwykle takie produkty. Także zobaczymy. Byłam na małych zakupach takich spożywczo-domowych i na myjni, słuchajcie. Uwielbiam mieć umyte auto, nie wiem jak wy macie. Kto myje wasze auto? Ale my zawsze oddajemy na myjnię. Ale to ładnie pachnie, to pachnie w ogóle mango. Mango po prostu, takim masłem mango. Więc mam nadzieję, że dobrze to nałożyłam. Mam zwykły lakier. Dobrze mi się trzymał, to jest OPI, ale troszkę mi już odprysł, więc zobaczymy. I słuchajcie, co tutaj jest, że to tak super rozpuszcza ten lakier. No alkohol, <laughs> różne alkohole i różne olejki. Zobaczymy, jak to zadziała, szczerze mówiąc nie wiem. Na razie sobie pochilluję. Ale jest straszliwie ciężki. I to jest Coffee and Chill, nie Netflix and Chill, tylko Coffee and Chill. I on jest ceramiczny, taki punkowym logo. Ale jest strasznie ciężki, będę go chyba musiała używać w domu. I co jeszcze? Jak tutaj siedzę, to pokażę Wam jeszcze dwa produkty, które kupiłam na przetestowanie. W ogóle mam zamiar Wam nagrać film o dbaniu o paznokcie po zdjęciu hybryd. I kupiłam sobie dwa produkty dzisiaj w Rossmannie, oba były na przecenie, bo właśnie byłam dzisiaj w Rossmannie, bo była ta promocja taka na produkty higieniczne dla dzieci. Z tymi, którzy mają, dla tych, którzy mają karty. I kupiłam dwa takie produkty do paznokci. Peeling i coś na skórki. Obie rzeczy są na skórki. Ta jest z pyłem wulkanicznym z 4 pory roku, to jest Eveline i to jest, słuchajcie, profesjonalny krem żel na skórki. Także zobaczymy, jak to działa. I zobaczymy, czy faktycznie zmywa, czy jeszcze nie. No nie do końca, czyli jeszcze dłużej trzeba podtrzymać. Tak do połowy rozpuściło, ale jeszcze tutaj widzę, że coś połyskuje, więc dokładam z powrotem. No na pewno jest to fajna sprawa dla wrażliwców, natomiast no, trzeba siedzieć właśnie w ten sposób i nie dotykać. Pokażę Wam gazetę, którą ostatnio bardzo lubię czytać. Z prasy to ja już praktycznie zrezygnowałam, bo wszystko wiadomo dzieje się w internecie i czytamy wszystko na Instagramie i tak dalej. Ale słuchajcie, ostatnio czytam tę gazetę, mam już drugi numer, siostra mi przywiozła z UK. Muszę ją zasubskrybować, żeby mi ją przysyłali. To jest gazeta taka bardzo fajna, o takim świadomym slow life i naprawdę jest bardzo inspirująca. Jak czytacie te artykuły, jakieś takie porady, jak właśnie bardziej świadomie podchodzić do swojego <laughs> życia, to od razu macie lepszy humor, lepszą energię, uspokajacie się i naprawdę kiedyś kupiłam tą gazetę i leciałam samolotem, sobie ją czytałam i po prostu patrzyłam za okno i to było takie wspaniałe. Tu jest na przykład, żeby dużo spacerować, żeby nie siedzieć w komputerze. No, różne takie fajne rzeczy. Naprawdę Wam polecam tą Planet Mindful. Oni też mają stronę online i muszę zasubskrybować tą gazetę, bo to jest coś, co mi się w 100% podoba. Dobra, spróbujemy drugi paznokieć. Już minęły na pewno 3 minuty. Mam tutaj... No, na pewno już minęły. No, jest usunięty lakier. Zadziałało. Trochę długo się czeka, to jest minus, no ale wiadomo, że to musi rozpuścić i nie mamy w ogóle zapachu zmywacza. Więc to jest zdecydowanie dla osób, które drażni zapach zmywacza i które są wrażliwe lub nie wiem, przy dzieciach nie chcą stosować, czy w ciąży, no różne są sytuacje. I to jest totalnie moje pierwsze wrażenie, to jest na żywo. Aha, tutaj nie zeszło do końca, czyli na kciuku do końca nie zeszło.
Może miałam tu grubszą warstwę. Z pozostałych zeszło. I tak mam wrażenie, że muszę te paznokcie odtłuścić i troszeczkę polerką przejechać. No troszeczkę może zostało. Ten błysk widać, ale naprawdę większość jest usunięta, oprócz kciuka. Fajny koncept, dajcie znać, czy o tym słyszeliście. Tak jak Wam mówiłam już na moich filmach, mam zamiar premiery prowadzić tylko do końca tego roku, bo nie dam rady w przyszłym roku. Słuchajcie, rok już prowadzę premiery, to jest godzina dla mnie dziennie. A mimo wszystko wolę się skupić na komentarzach, które są i na nie odpisywać, bo jak są premiery, ja już później nie mam siły odpisywać na komentarze, więc postanowiłam, że premiery będą tylko do końca roku, ale zawsze będę z Wami w komentarzach.
Cześć.
Witamy, witamy w naszym kalendarzu. Dzisiaj możemy otworzyć A, 16, 17?
W naszym świecie Pepy, który nie ma.
Nie wiem, jakoś tak dziwnie.
O, no czyli 5.
Nie wiem, mamy jeszcze w razie...
Nie znajdziemy. O, 2. Jeszcze jeden otwórz, bo dzisiaj otwieramy 3.
Tak? No dobra. Już słuchajcie, przedostatni raz, kiedy w ogóle otwieramy kalendarze.
I otwórz 19. Bo mamy strasznie dużo przygotowań i musimy się ogarnąć.
Tak, więc kochani, dzisiaj i kolejny vlog są tylko kalendarze, gwiazdka i domek.
Gwiazdeczka już była.
O, dom to jest super, bo dom to jest nasze nowe słowo.
Domek fajny. Teraz jest nowy wyraz nasz.
Dom to nowe słowo i kolejny prezent.
I prezencik.
Szkoda, że więcej ludzików nie dali, ale ogólnie uważam, że kalendarz jest w miarę udany, jak dzieci lubią Pepe, to... No i na przykład dokupić do tego tą kolejkę dziadka, no to będzie super, także odkładam dla niej.
On się ucieszy, tak.
Ucieszy się. Teraz właśnie chcę otworzyć moją bram.
Tak?
Tak.
A ostatnio znalazłem pudełko i włożyłem, bo gdzieś na podłodze znalazłem.
Tak, bo ja rzuciłam.
20, 19.
19 jest nieotwarte? Coś mi się wydaje dużo tych okienek tutaj.
Wydaje ci się.
19 coś ciężkiego. I mamy tu, kochani, uuu, zapach i to jaki duży.
O, szklane to jest? Ze szkła.
No, wow. Powiem wam, że ten kalendarz też jest jednym z lepszych.
O wow.
I to jest Suede.
To jest w ogóle ten kalendarz robi dla mnie ogromne wrażenie.
A to jest mgiełka do włosów. Bardzo ładnie pachnie, super pachnie.
Pachnie super.
Mgiełka do włosów i 20...
Kolejny.
Dzisiaj 3 otwieramy, tak?
Tak.
I 20 mamy znowu coś do kąpieli. To są akurat fajne.
A to znam ten.
Pink Pepper jest bardzo dobry.
Tak.
Lubię ten zapach.
I
I 21 mamy świeczkę.
świeczuszkę.
Nie podoba mi się.
Jak pachnie?
Jest to świeczka, a to jest ta Russian Leather.
Za mocna?
To jest bardzo mocny zapach. Ty lubisz ten zapach.
A ja tym teraz mam żel do kąpieli ten.
I on jest fajny żel, ja też go używam, ale jako świeczka, no nie wiem.
Russian Leather. Tak. Okej, czyli 3 nam zostały.
Zobaczymy. W sumie powinniśmy do 3 vlogów nagrać, ale tak jak mówiliśmy, mamy sporo przygotowań i już chcemy posprzątać kalendarze, bo musimy tutaj przygotować miejsce do spania, noclegi dla naszych gości.
Noclegi. Dla rodzinki. I pierwszy.
Happy Buddha, Shower Scrub, fajnie.
O, ten mam.
To jest super. Perfumy do wnętrz. Lotus.
I trzeci.
Ritual of Dao. Jest to Night Balm for the Hands. Też na stopy można nakładać, nie tylko na Mankind. Też jeden...
Czekaj, przy choinkę przestawimy trochę.
Szkoda, aż wiesz co, tak zostało biednie na tej choince. Cóż to jest? Lip Conditioning Balm z wyciągiem z marihuany. Co tu jest? Deep Cleansing Mask.
Otworzę.
Serum z kwasem.
A, że utrzymuje nawilżenie. No i nasz nieudany <laughs> kalendarz.
Leci do nas motylek.
Uważamy, że naprawdę strata była to pieniędzy ten kalendarz.
Ale jak ktoś jest fanem Dior, to why not?
Nie wiem, powiem wam, że nie.
Lidia w ogóle była w niebo wzięta. I co?
Ja uważam, że trochę szkoda kasy na ten kalendarz. Nie był 300 funtów za coś takiego.
Mi też szkoda było.
No ładnie wykonane, ale no naprawdę za 300 funtów.
Ale byśmy mieli dużo kalendarzy. To jest 1500 zł. Za 15 kalendarzy bym miał.
No. No. <laughs> No więc uświadomiłeś sobie, jaki błąd zrobiłeś. A Darek mówi, taki piękny kalendarz, on przyszedł, on taki mały.
No, bo byłem pod wrażeniem.
Ambre Nuit to jest zapach. Spice Blend to jest zapach.
I świeczuszka.
I świeczuszka jaka?
Ale pachnie jaśminowa chyba.
Pięknie pachnie. Jardin d'Oranger. Niby pomarańczowe, ale pięknie pachnie. Natomiast te zapachy musisz pomóc. Ten ładnie pachnie. W twoim stylu. Ten też ładnie pachnie. Tak bardzo mydlano. Spróbuj sobie. A w ogóle nie wiedziałam, że Christian Dior ma tyle zapachów. To są <laughs> nasze zdobycze łącznie z Pepą.
Dużo.
Dużo było dzisiaj i całkiem fajny dzień.
Dzisiaj 3.
Super.
Spoko.